Witam serdecznie na kanale. Może trochę późno, bo to już kolejny dzień po wyjściu faka, ale jednak stwierdziłem, że to jest konieczne, żebym zrobił FAQ o Dark Eldarach, o Drukhari, ponieważ nie spodziewałem się takich zmian. Myślałem, że będzie tylko to, co tutaj jest w balance dataslate, a tu się <laughs> okazuje, że jest jeszcze więcej, niż w sumie powinno być w gruncie rzeczy, tak? Bo tylko my dostaliśmy jeden nowy detachment, reszta nie. Więc no ciekawe. Na sam początek może jednak wyjaśnię może troszeczkę moje obawy. Podobnie zresztą myślę jak szef z Tabletop Tactics, że to, że właśnie dostaliśmy jeden detachment, może sugerować, choć nie musi, że nie będziemy specjalnie szybko mieli kodeksu. Skoro inne armie mają tylko, bezkodeksowe mają tylko jeden detachment, a my mamy dwa. No, może źle to wróżyć, no ale miejmy nadzieję, że jednak będzie inaczej. W każdym razie, przejdziemy sobie do zmian w balance dataslate. Te wszystkie inne pominę, no bo to w gruncie rzeczy nas nie interesuje, chociaż dziwię się też, że do moich nekronów nie było nic. Totalnie nic, zero, nie ma nekronów. W każdym razie do Drukhari. I mamy Power from Pain, oprócz przerzutów na hitrole. Jeśli użyjemy tego w fight phase, to tylko właściwie w fight phase, no jest dodatkowa zasada, że melee ataki dostają +1 do AP. Co jest samo w sobie, jak tak sobie myślałem, na początku myślałem, że kiepska zasada, ale w sumie dosyć, dosyć mocne, bo nawet Witche wtedy mają AP2, Groteski mają 2, Talosy mogą być minus 4 na tych swoich łapach bodajże. No, Inkubi minus 3 AP w końcu, wreszcie jakaś normalna wartość. Co tam jeszcze? Nawet te Beast Packi, tam też jest AP fajne. Warriorzy nawet mają minus 1 AP, więc ta zdolność specjalna w Close Combacie solidna, tak? Solidna. No i druga Archon Leader Section może dołączyć się do Inkubów. To się od samego początku było naprawdę głupie. Oni fluffowo Archoni wykupują usługi Inkubów, głównie jako bodyguardzi, czy też jako shock troopy. To było w każdym poprzednim kodeksie właściwie, że oni Inkubi mieli to zasadę retinue, coś w tym stylu, tak, że mogli chronić tego Archona. Więc dziwne było, że Archon nie mógł się do nich dołączyć. Co powoduje bardzo dużo fajnych zmian, bo Archon będzie dał teraz przerzuty wound roll jedynek Inkubom, a jeśli damy Empowered, Power from Pain, to nie dość, że będą mieli pełne przerzuty hit rolli, to jeszcze będą mieli pełne przerzuty wound rolli.
Au. Więc same te dwie zasady powodują, że no Drukhari ładnego boostu dostali, chociaż bardzo, bardziej jednak do CC, gdzie jednak, nie oszukujmy się, ale Drukhari chyba jednak jest bardziej armią do CC niż do strzelania. Mamy bardzo dużo jednostek, które walczą wręcz i powinny dobrze walczyć wręcz, więc z tymi zasadami myślę, że będzie dużo lepiej. Ale to tylko mała część, bo jak wspomniałem wcześniej, jest nowy detachment, czyli po prostu ściągamy update'owany indeks Drukhari i mamy Realspace Raiders i jest, uwaga, detachment Sky Splinter Assault. Oczywiście jestem przekonany, że to jest po prostu detachment wyjęty na żywca z kodeksu, bo kodeks pewnie tak już jest napisany, tylko teraz czekają na wydanie go. Ale to jest Sky Splinter Assault. Bardzo, bardzo, bardzo fajny detachment. I mamy zasadę specjalną detachmentową Reign of Cruelty. Za każdym razem, kiedy jednostka z naszej armii wyjdzie z transportu, disembarkuje się, to do końca tury broni zasięgowe mają Ignore Cover, a ataki w walce wręcz, melee ataki, dostają Lance. Lance, czyli +1 do wound rolla w tej turze. Więc nasi kabale tak naprawdę, no, bardzo dużo to im daje, bo modele, które stoją w coverze i na przykład mają save na czwórkach, na mają na trójkach, już nie, więc to jest Lance, Ignore Cover jest bardzo fajną zdolnością. No i Lance na przykład na inkubach, czy nawet na łyczach, +1 do wounda jak wyjdą, no to jest bardzo dużo. Lance bardzo boli, bo tak naprawdę w jednej turze Lance na inkubach robi nam za Drezara. W sensie jeśli chodzi o buff, tak? Więc ta zasada jest bardzo fajna, tylko no, trzeba faktycznie wysiadać z transportów. Nie może się kisić w nich, tylko trzeba wysiadać. Dlatego tutaj Venomy będą odgrywały bardzo dużą rolę, ze względu na ich zasadę specjalną, że na końcu fazy walki, jeśli nasz oddział nie jest w close combacie, to może z powrotem wejść do Venoma. Więc Venomy tutaj bardzo, bardzo zyskują. Mamy enhancementy. Mamy Phantasmal Smoke. Moim zdaniem to jest najsłabszy z tych czterech, choć dalej też użyteczny. Drukhari Model only. Zauważmy, że wszystko jest Drukhari Model, tak? Czyli to nie ma już tego lokowania na Homunculus, czy tam Archon, czy Sokub. Po prostu dla wszystkich Drukhari charakterów. Drukhari Model, kiedy jednostka posiadacza jest w 6 calach od przyjaznego Drukhari transportu, modele w tej jednostce dostają Benefits of Cover i Stealth Ability. Czyli wychodzą z transportu i dopóki są właśnie w 6 calach, to są zasłonięci. Więc całkiem, całkiem ciekawe, może pomóc, zwłaszcza jeśli planujemy wyjść i na przykład już nie możemy wejść w żaden sposób, na przykład do Raidera i chcemy po prostu przestać na przykład jedną turę. Więc myślę, że to jest fajne, ale ewentualnie Ewentualnie jeśli po prostu wychodzimy i chcemy mieć łódkę obok siebie, tak, żeby zawsze gdzieś tam osłaniać, no to wtedy to jest ok. Mamy Sadistic Fulcrum. To jest bardzo fajne. Drukhari Model Only. Za każdym razem, kiedy się wydaje Pain Tokena na jednostkę posiadacza w shooting phase, możemy wybrać jeden Drukhari Transport w trzech calach od jednostki posiadacza i wtedy ten transport również jest wzmacniany. Na przykład wysiadamy 10 kabalami, Kortem i Archonem z Tantalusa i w trzech calach, jeśli będzie Tantalus, to użyjemy Pain Tokena i zarówno unit Archona, jak i cały Tantalus jest empowered. Więc bardzo fajne, bardzo, bardzo fajne. Spiteful Raider, Drukhari Model. Za każdym razem, kiedy unit posiadacza zniszczy jednostkę przeciwnika w fight phase, jeśli ten unit był w zasięgu jednego lub więcej objective markerów, to wtedy unit posiadacza, który został wybrany do walki, zyskuje jeden pain token. Czyli w stosunku do poprzedniego, do drugiego detachmentu, czyli do Realspace Raiders, no potrzeba nam czegoś, co nam daje pain tokeny. Tam mieliśmy Art of Pain, czyli co turę mieliśmy zawsze jeden pain token. Tutaj jednak trzeba trochę powalczyć, ale to mimo wszystko i tak jest bardzo fajne. Zobaczmy, że jak zniszczymy unit przeciwnika, to dostajemy pain token, no za zniszczenie unitów mamy tokeny, to mamy jeszcze jeden dodatkowy. Czyli tak naprawdę tym oddziałem, z tym enhancementem, trzeba jak najwięcej zabijać jednostek przeciwnika. Wtedy będziemy mieli dwa pain tokeny, więc to jest dużo. Jest jeszcze Nightmare Shroud, bardzo fajny, na przykład na Witchach czy na Inkubach. Generalnie Drukhari model i za każdym razem, kiedy jednostka posiadacza disembarkuje się z transportu, wychodzi z transportu, to do końca tury ta jednostka nie może, na tej jednostce, inaczej, ta jednostka nie może być zaatakowana poprzez Overwatch. Czyli przeciwnik nie może użyć Overwatcha stratagemu, żeby strzelić do tej naszej jednostki właśnie z tym enhancementem. Jest bardzo dobre. Bo na przykład, no, walczymy z kimś, kto bardzo dobrze strzela, nie wiem, no właśnie na przykład Tau, czy nie wiem, Admech, czy nawet zwykli Marinesi, albo na przykład ktoś ma dużo flamerów, tak? To jest w ogóle wtedy dla nas śmierć. A tu mamy Nightmare Shroud i nie ma, i możemy spokojnie szarżować w te flamery. Więc Nightmare Shroud myślę, że jest najpotężniejszy. Dla mnie ten, ten, ten i ten. Jakoś tak. Więc bardzo fajnie. Na przykład wtedy bierzemy Archona z inkubami, albo na przykład Sukuba, czy tam Lilith z Witchami i to nam mega pomaga. Stratagemy. Mamy Vicious Blades, to jest śmieszny stratagem, który jest w fight phase za jeden cepek.
Wybieramy w fight phase, wybieramy Drukhari Transport, który już obrał swoje cele ataku. I to jest ten transport i kiedy ten transport już zaatakował, wybieramy jeden cel, który został trafiony jednym lub większą ilością ataków przez ten transport i rzucamy D6 za każdy model, który jest w tym transporcie. Wybieramy, dodajemy 1, jeśli modele, które są w transporcie, są rakami i wtedy za każde 5 plus bądź 4 plus do unit przeciwnika dostaje jeden Mortal Wound, do maksymalnie 6 mortali. Czyli tak na dobrą sprawę to jest kolejny stratagem, kolejna możliwość robienia mortali, czyli tak naprawdę omijania wytrzymałości celu. Możemy w tym praktycznie zrobić wszystko. I teraz mega combo, <clears throat> bo możemy wziąć Tantalusa. I tam na przykład, no, w Tantalusie będą <clears throat> kabale z fantazmem, więc możemy podlecieć, rzucić granatem z Sybaryty, to już są mortale. Potem możemy zaszarżować, walnąć tank shocka ze stratagemu, to są kolejne mortale. Tantalus ma zdolność Scything Charge, czyli zadaje kolejne mortale w szarży. I jeszcze na końcu możemy użyć Vicious Blade za kolejne mortale. Generalnie to sobie policzcie. To może być taka tona mortali, a jeszcze Tantalus sam dobrze bije wręcz, więc wow, no naprawdę. A jakbyśmy rzucili jeszcze 15 raków do Tantalusa, ho, kurde, to na 4 plus mortale, wow. Co prawda maksymalnie 6, nie? Ale mamy dużą szansę, więc no Tantalus <laughs> Vicious Blades, why not? Bardzo fajne. Drugi mamy Wraith-like Retreat. Również Fight Phase, jeden cepek na końcu Fight Phase'u. Jedna jednostka piechoty Drukhari, która walczyła już w tym Fight Phase'ie i unit może wykonać normalny lub może normalny ruch lub się wycofać i chyba że to są łycze, to wtedy ten unit musi skończyć 3 cale horyzontalnie lub 5 wertykalnie od przyjaznego transportu Drukhari i musi do niego wejść. Czyli łycze mogą się normalnie gdziekolwiek przestawić, a wszystkie inne poza łyczami jednostki muszą wejść w transport, tak? Co jest ciekawe, bo to wtedy możemy do Tantalusa wchodzić. Albo do Raidera, tak? Bo do tych normalnie nie możemy, więc wychodzimy, coś tam robimy. Chociaż nie, co ja mówię? Po walce, no to w sumie po walce wychodzimy i możemy się schować tak z powrotem, więc to jest fajne, na przykład Incuba może się cofnąć do Raidera, więc fajna rzecz, Wraith-like Retreat. Mamy Pounce on the Prey. To jest rzecz, która mi brakuje jako zdolność na naszych pojazdach, po prostu, na naszych pojazdach, bo nie wiem, Land Raider takie może na przykład pięciu Terminatorów wybiega z transportu i może od razu szarżować przez takie małe drzwi. Średnio to wygląda, gdzie na przykład jednostki Drukhari no nie mogą zeskoczyć.
z transportu. W każdym razie dobrze to jest. Czyli Pounce on the Prey w movemencie za jeden cepek. Wybieramy jedną, po tym jak jednostka Drukhari piechoty z naszej armii wychodzi z transportu, disembarkuje się i wykona normalny ruch, tak? To ta jednostka do końca tury może szarżować z tego pojazdu. Czyli normalnie, żeby szarżować z pojazdu, pojazd musi stać, wtedy robimy movement i możemy szarżować, a w tym przypadku możemy na przykład polecieć Raiderem 16, 14, Tantalusem 16 cali, czyli nasza jednostka tych piechot tak jakby już wykonuje ruch, tak, bo jest w transporcie, który się rusza, disembarkujemy się, użyjemy straty i możemy szarżować. Więc bardzo fajne, bo to nam daje dużo większy threat range, niż jakby oni mieli stać w miejscu. Bo wtedy na przykład na łyczach mamy 8 plus 3 i wtedy szarże z miejsca oczywiście, a tak na przykład mamy 14 plus 3 i szarża, więc to daje nam dużo, dużo, dużo większy threat range, no i fajnie wygląda, tak? Bardzo fajny strat. Mamy Skyborne Annihilation, to jest moim zdaniem najlepszy strat, zwłaszcza jeśli gra się bardzo shooty armią. Za jeden cepek w shooting phase, jedna jednostka Drukhari, która wyszła z transportu, disembarkowała się, ale jeszcze nie strzelała. Może do końca fazy jej wszystkie jednostki zasięgowe, wszystkie bronie zasięgowe naszej jednostki dostają Sustain Hits 1, chyba że są to kabale, wtedy dostaje Sustain Hits 2. Sustain Hits 2. No niesamowite. <laughs> Pakujemy Tantalusa, składamy 10 kabali, wkładamy Card of the Archon, żeby no jednak wypchać ten oddział i tam mieć jakieś bonusy, i Archona. Wychodzimy z Tantalusa, odpalamy tego strata i co się dzieje? Lanca ma Sustain Hits 2. Blaster Sustain Hits 2. Splinter Cannon Sustain Hits 2, no bo jeden ma, ale może bierzemy to, co wyższe, tak? I wszystkie rifle też Sustain Hits 2. Z Lamią mamy Lethal Hits. Pomyślcie, ile to jest shootingu. Lanca Sustain Hits 2. Jedna kostka z lancy nagle się staje trzema. No po prostu miodne, no. Ten stratagem jest niesamowicie miodny. A później, a na koniec jak wystrzelimy, to z Wraith-like Retreat jeszcze się chowamy z powrotem do naszego Tantalusa w naszej turze. No po prostu mega combo. Bardzo fajny strat. Mamy dwa stratagemy w turze przeciwnika. Mamy Swooping Mockery. Movement przeciwnika. Kiedy jednostka przeciwnika wykonała movement, normalny ruch, advance albo fallback, wybieramy jeden transport, który nie jest w engagement range z jednym lub większą ilością modeli przeciwnika, czy unitów, i jest w 9 calach od 9 calach od tej jednostki, która właśnie zakończyła movement. Wtedy ten transport może się ruszyć, może odskoczyć 6 cali, znaczy wykonać normalny move 6 cali. To daje nam dużo możliwości, bo na przykład jeśli stoimy gdzieś obok obiektywu, na przykład stoimy przed obiektywem w stosunku do przeciwnika, tak? I on chce nas zaszarżować, wchodzi na przykład w te 9 cali w swoim movemencie, to my użyjemy tego strata i odskakujemy na drugą stronę obiektywu na przykład. I wtedy obiektyw dalej trzymamy, ale już zwiększyliśmy dystans na przykład do 15 cali, tak? Bo był na przykład na 9, albo na przykład na 8, odskakujemy 6 i mam już teraz 14 cali, szarża nie działa, obiektyw dalej mamy. Więc Swooping Mockery może nam bardzo dużo dać możliwości taktycznych, na przykład właśnie do zwykłej głupiej ucieczki, albo na przykład do przejęcia takiego obiektywu, albo na przykład do wlecenia na przykład za jakiś total blocking cover, tak? Czyli że nas totalnie nie będzie nikt widział, tak? Za los blocka jakiegoś. Więc Swooping Mockery dużo robi i to jest też stratagem za jeden punkt. No jest Night Shield, powrót Night Shieldów, chociaż ja zawsze byłem fanem Night Shieldów, tej takiej z piątej edycji jeszcze chyba, że po prostu ona wydłużała zasięg, czy tam skracała zasięg o 6 cali, po prostu powodowała, że tak jakby, że nasz model jest jakby 6 cali dalej, tak? Tamte Night Shield mi się najbardziej podobały. A ta zasada daje inwa na czwórkach naszemu pojazdowi. Na razie mają na szóstkach, w kodeksie kto wie, czy nie będą mieć niższego, ale na razie mają inwa na czwórkach. Co na przykład rzucamy na Tantalusa, który co prawda ma na piątkach, ale na czwórkach już dużo robi. Ravagery mają inwa na czwórkach z tym stratem, normalnie na szóstkach, więc też już dużo robi. Prosty strat i zawsze będzie działać. I co ciekawe, a to jest tylko w shootingu, tak? No to tak. Mega dobry, dobry, dobry strat. W ogóle zauważcie, że wszystkie stratagemy są za jeden cepek. No. I każdy jest użyteczny. Może Vicious Blade najmniej chyba z tych wszystkich, ale praktycznie każdy jest użyteczny i każdy kosztuje jeden cepek, więc ten detachment będzie czerpał bardzo dużo cepeków. Bardzo dużo. I jakby miałem powiedzieć wadę tego stratagemu, znaczy tego całego detachmentu, jest to, że mamy transporty. Że musimy mieć transport. Oczywiście to jest styl Drukhari, styl Dark Eldarów, że latają transporterami. Ja zresztą też tak gram, że mam zawsze dużo transportów, wszystko w transportach jest, nic nie chodzi po ziemi. Wszystko lata w łódkach. Ale w momencie, kiedy na przykład nam te transporty szybko zejdą, na przykład w drugiej turze już nie ma żadnego transportu, wtedy już praktycznie no nic nie działa. Bo mamy stratagem, mamy transport, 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 transport. Główna zasada transport. Enhancementy też są transport. No trochę Lipton, że wtedy nie będzie działać.
I jeszcze takie jedno właśnie pytanie, który uważam, który myślę, że detachment jest lepszy. Moim zdaniem, z tego, co ja mam, z tych jednostek, które mam, to dla mnie na pewno lepszy jest Sky Splinter, bo na przykład nie mam żadnych kawenów. Więc tak naprawdę dostaję 3 pain tokeny plus ewentualnie jeden z Archona. Mam Sukuba, więc mogę być na przykład plus 2. I to tyle. Chociaż z tym plus 1 do Wound Rolli jest, znaczy do plus 1 do AP, z pain tokeny już jest ok. No ale w dalszym ciągu ja tu dużo tracę, bo praktycznie będę brał tylko Art of Pain. I najlepiej mieszać, więc no tak średnio. Tutaj praktycznie będę z wszystkiego korzystał, więc dla mnie z tego, dla tych moich jednostek, które mam, to ten detachment będzie lepszy. A ogólnie myślę, że one są podobne, bo tu mamy dużo więcej pain tokenów w Realspaceraiders. Możemy już startować z sześcioma już. Tam mamy jeszcze raki jakieś do rzucania. Oczywiście tu też możemy rzucić raki, żeby nie było, nie? Ale tutaj korzystamy w większej ilości pain tokenów, mamy ich więcej. Tu natomiast jest ich mniej i musimy się bardziej postarać, żeby jakoś je zdobyć. Tu mamy pewny jeden pain token zawsze, jeśli nam żyje Bearer, a tutaj musimy się już trochę na... Nie, przepraszam. Tu musimy już pozabijać, żeby mieć więcej. Stratagem, no mamy... Jakby tu warto mieszać te jednostki, prawda, w tym Realspace Raiders i mamy dla Kawenów, mamy jakiś bonus dla wszystkich. No mówię, to zależy od tego, co mamy, jakie mamy jednostki, z których możemy korzystać, ale jeśli chodzi o wygrzew, że tak powiem, to no ten ma więcej. Ten Sky Splinter Assault ma większy damage potential niż Realspace Raiders, ale ma wadę w postaci transportu, więc jak przeciwnik nam szybko rozwali transporty, to już cały detachment nie działa, gdzie Realspace Raiders zawsze będzie działać. Więc no to już od was zależy. Kompetytywnie podejrzewam, że wszyscy się rzucą na Realspace Raiders i to będzie po prostu spam Venomów, po 6 Venomów, Raidery i będzie po prostu spam. Ewentualnie dużo Tantalusu się pojawi, bo Tantalus na Sky Splinter Assault niesamowicie też zyskuje. Bardzo zyskuje Tantalus na tym. Na transporcie, na stratagemach, na enhancementach, na wszystkim. Więc myślę, że jeszcze możemy zobaczyć Tantalusy. W każdym razie to jest to. Jest jeszcze trzecia zmiana, czyli zmiana w punktach. Poszło nam dużo do dołu, o tak powiem. Gdzie są ci Drukhari? To jest G tu. Jak widzicie, GW teraz fajnie robi, bo na czerwono pokazuje to, co nam wzrosło, na zielono to, co nam opadło. Co prawda nie pokazuje, o ile spadło, a czy tam wzrosło, ale że jest jakaś redukcja. I jest Razar spadł do 75 groty Helioni, Incubi o 5 punktów. Mamy Raider chyba o 10 spadł, Rivery do 60 za 3 tylko malutko, Succubus do 45, ona chyba spadła o 15 albo o 10 jakoś tak. Talosy, nie wiadomo czemu, ale spadły. Venom o 10, Void Raven nie wiadomo czemu zdrożał, ludzie mówią po prostu GW nie lubi samolotu, dlatego zdrożało. Szkoda, że nie tutaj na przykład Tantalus nie stanie troszeczkę, ale albo na przykład Kort. Kort powinien moim zdaniem trochę stanieć i ewentualnie jeszcze Lelith. Co ciekawe, nie było też właśnie żadnej zmiany w cenach enhancementów i w ogóle mamy Nightmare Shroud 20, Phantasmal Smoke 20, Sadistic Fulcrum 15 i Spiteful Raider 10. Jak widzicie, są mega tanie te enhancementy, a tutaj na przykład 30, 20, 25, a tu bardzo tanio. 20 max, nie? Więc dużo zmian. No i te zmiany punktowe powodują, że będzie nas jeszcze więcej na stole. Będzie jeszcze więcej modeli na stole. Wszystko jest tanie. Jeszcze tańsze. No, nic tylko się cieszyć, tak? Więc jak to mówili w Tabletop Tactics, że Drukhari dostali buff na buff na buffie i jeszcze wspomagany buffem, nie? Więc generalnie taka polityka GW. Buff, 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 buff. Więc osobiście bardzo się cieszę z tych zmian. Wiecie, tak jak powiedziałem na początku, trochę też się martwię tym, że możemy mieć opóźniony kodeks. Ale zdecydowanie na tym zagram, zdecydowanie zobaczę, jak się teraz tym gra. Myślę, że będę miał dużo więcej zabawy niż z Real Space Raiders. Zwłaszcza, że no, to jest taki typ Drukhari i mój typ gry. Troszeczkę wolałbym, żeby nie wszystko się opierało na tym, że muszę wychodzić z tego transportu, że jednak mogę siedzieć w tych łódkach ile chcę i mieć bonusy, no ale to jest mimo wszystko zawsze, zawsze jednak coś. Także mam nadzieję, że wam trochę objaśniłem to wszystko. No i bardzo dziękuję. Tutaj w sumie tylko jest w datasheetach zmieni się tylko tutaj Incubi, nic więcej. No, także wielkie dzięki za wysłuchanie, za oglądanie. Dajcie lajka, jak się spodobało, dislike, no jeśli nie, komentarz zdecydowanie jakiś postawcie, szerujcie, jeśli tak uważacie. No i dziękuję za oglądanie. Do następnego razu. Cześć, trzymajcie się, pa pa.